Witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałem dzisiaj powrócić do tematu noży. Nadarzyła się okazja, bo przyjechała do mnie kolejna replika, czyli <clears throat> nóż od firmy Spyderco. Szaman leży tutaj nie bez potrzeby. I dzisiaj chciałbym opowiedzieć Państwu o pewnym nożu, który pojawił się w ofercie tego amerykańskiego producenta bodajże w 2008 roku. Chodzi tutaj o model Sage. I nóż, który do mnie przyjechał, to jest jego odmiana Lightweight, a jest to tak naprawdę piąta generacja tego noża. Nóż jest relatywnie mały. Proszę zobaczyć, jak wygląda w dłoni. Dla porównania tak wygląda w dłoni model Shaman. Ten nóż od razu zyskał sporą popularność, aczkolwiek zyskałby pewnie tą popularność jeszcze większą, gdyby był ciutkę tańszy. On debiutował w okładzinie z włókna węglowego. W związku z tym jego cena na początku była dosyć wygórowana jak za taki mały nożyk. I ten nóż miałem w oryginale. Właśnie Sagę jedynkę miałem w karbonie i powiem szczerze, bardzo mi się ten nóż wtedy podobał i pewnie została jakaś sentymentalna nutka względem tego modelu, stąd też postanowiłem zamówić i przetestować go w tej odmianie lightweight. <clears throat> Co mogę powiedzieć Państwu o tym konkretnie egzemplarzu? Cechą charakterystyczną modeli Sage jest klips wykonany z drutu. Bardzo lubię takie klipsy. Powodują one to, że nóż praktycznie idealnie chowa się w kieszeni. Tutaj część, która nam z tej kieszeni będzie wystawać, jest naprawdę bardzo, bardzo niewielka. No i nóż jest, no, można powiedzieć, nie za duży, ale moim zdaniem też nie jest mały. <clears throat> Nóż w tym wykonaniu jest wyposażony w łożyska.
Niestety nie rozkręcałem go jeszcze, nie powiem Państwu, czy one są ceramiczne, czy stalowe. Podejrzewam, że stalowe, bo w tej półce cenowej raczej nie mamy co spodziewać się ceramiki. Stal według zapewnień chińskiego producenta to jest 440. No i muszę przyznać, że wykonanie, obróbka tego ostrza jest całkiem niezłe. Widać tutaj dosyć ładny satyn na ostrzu. Jeżeli chodzi o znakowanie, to też im dosyć dobrze wyszło. W ogóle rękojeść też jest wykonana z dużą dbałością o szczegóły. Ładnie to jest wszystko zrobione, spasowane. Torksy ósemki wszystkie, więc rozkręcenie tego noża nie nastręczy żadnego kłopotu, nie trzeba będzie przekładać końcówek, bo z reguły mamy inny rozmiar na śrubie osiowej, inny rozmiar na śrubach, które trzymają tulejki dystansujące. Jak widzimy, linersy są schowane w okładziny z FRN. No i cóż, sam nóż, muszę przyznać, jest no, bardzo, bardzo zgrabny, bardzo dobrze leży w dłoni. I to jest ten drugi model, w którym nie przeszkadza mi choil. Pierwszym jest Shaman, a drugim właśnie jest model Sage. Zresztą ja nie ukrywam, te noże mają coś wspólnego ze sobą. I mimo że designerem tego noża, czyli modelu Sage, był Michael Walkers, to coś, kurczę, jednak te noże mają takiego, że według mnie to jest tak jakby część tej samej rodziny. Ok, różnica jest troszeczkę w kształcie ostrza, bo tutaj jest ten brzuszek poprowadzony ciutkę wyżej, w Shamanie on po prostu idzie kształtem rękojeści, no takim spójnym kątem w dół, ale ten nóż naprawdę też jest bardzo, bardzo sympatyczny. Mechanika. No mechanika jest jak to na łożyskach, rewelacyjna. Nóż opada pod własnym ciężarem, domyka się elegancko. Wbrew pozorom <clears throat> jest dosyć wygodny i roboczej wielkości głowni mamy tak naprawdę 6,5 cm, czyli mierzone od tego szlifu do końca ostrza, natomiast od końca ostrza do rękojeści mamy 7,4 mm.
czyli na jakieś przetykanie wiadomo, że ciutkę więcej, na krojenie ciutkę mniej. Tu chińscy producenci postanowili zrobić nam rowek do ostrzenia. Dzięki im za to. No i półka cenowa. Półka cenowa w granicach 70 zł. 70 do 90 w zależności w którym sklepie te noże zamawiamy. I muszę powiedzieć, że to jest chyba dosyć godna cena za taki fajny nożyk. Aczkolwiek w tej podobnej półce cenowej też w granicach 90 zł można kupić model Bodacious, który jest dużo większym nożem i tak jak Państwo wiecie, moje preferencje są takie, że ja jednak zdecydowanie bardziej preferuję, nazwijmy to, tego typu nóż niż takie malutkie, ale pewnie Sage pojeździ sobie ze mną na kieszeni i widzę spory potencjał w tym mimo wszystko małym nożu. Czy on się nadaje na EDC? Moim zdaniem oczywiście jak najbardziej tak, ze względu na to, że po pierwsze jest kompaktowy, po drugie tutaj mamy ten sam pełny płaski szlif. Nóż świetnie będzie radził sobie z cięciem jakichkolwiek materiałów, czy to jakieś drobne prace kuchenne, czy to otwieranie przesyłek. To jest świetny, zgrabniutki nożyk. No i jest to nóż całkowicie ambiwalentny dla otoczenia. Ja nie wyobrażam sobie, kto mógłby się takiego noża przestraszyć, tym bardziej, że no, proszę zwrócić uwagę. Tak, on z dłoni ledwie co wystaje, jest, nazwijmy to nożem low visibility, jak to mawiają Anglicy, czyli praktycznie niezauważalnym. Więc jeszcze ta rękojeść w takim zielonkawym kolorze militarnym, ona mi się bardzo spodobała. Dostępne są różne kolory: pomarańczowe, niebieskie, czarne. Jak będziecie Państwo chcieli sobie zamówić, ja mogę tylko zdecydowanie ten konkretny model polecić. Co odróżnia piątą wersję od jej pierwowzoru, to blokada. Tu już mamy compression lock i ta blokada działa świetnie. Ja compression bardzo lubię, zdecydowanie bardziej niż liner lock czy też frame lock. Uważam, że jest to bardzo wygodna blokada. Oczywiście wygodna dla tych, którzy nie pracują w rękawiczkach. No, Cóż, w ogóle ten mały nożyk moim zdaniem średnio nadaje się do jakichś bardziej siłowych prac, więc raczej tego noża akurat w rękawicach nikt nie będzie używał. No ale jeżeli już, no to jest kwestia przyzwyczajenia. Można trafić w zamek i odblokować go, złożyć nóż. Świetne wykonanie, bardzo fajny projekt, bardzo, bardzo sympatyczny nożyk do codziennego noszenia. No i jeszcze raz w takim złożonym formacie zwróćcie Państwo uwagę, jakie to są gabaryty. No, przy swoim starszym bracie to wygląda po prostu jak jakieś niemowlę. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę. No i zapraszam na kolejne filmy. Do zobaczenia.